Młodzi, zdolni, piękni, co w sezonie zimowym?
Wiesz co, tylko wspomnę tylko, że właśnie uwielbiam to, że zawsze wszyscy mówią młodzi, uwielbiam ten zawód, bo można całe życie być młodym człowiekiem i młodym projektantem. Takim.
Ale jesteś młodszy ode mnie, więc powiedziałem młodzi.
Zgadza się, zgadza, ale zawsze właśnie śmiejemy się, jak wszyscy jak spotykamy się z projektantami, że mówi się młodzi projektanci, nieważne kto ile ma lat, zawsze jest młodym projektantem i to jest cudowne.
Ale ja nie mówiłem o doświadczeniu, tylko o stronie fizycznej.
A, to dziękuję bardzo.
No więc wróćmy do zawodu.
Czyli opowiadamy dzisiaj o zimowej kolekcji gościom, którzy są zaproszeni wyjątkowo. Zresztą sam wiesz, że wejść do naszej pracowni nie jest łatwo. Zaprosiliśmy wszystkich, żeby pokazać, jak powstają nasze ubrania od rysunku po gotowy produkt, który jest potem na wieszaku. Zimowa kolekcja to jest propozycja typowo sprzedażowa, czyli to, co rzeczywiście znajduje się w butiku. I jest ona utrzymana w kolorach, które kochamy, czyli od szarości po kontrasty biel, czerń z kapką ostrych kolorów, granatu, fuksji, które wydaje nam się, że tą zimę i jesień troszeczkę ożywiają. Do tego prezentacja naszych akcesoriów, czyli buty i torebki.
I paski.
I paski również.
To pobawmy się kolorami.
Pobawmy się kolorami. No, my jesteśmy wierni swojej kolorystyce i jakoś trudno byłoby nam pracować na tkaninach w kolorach, które nas nie inspirują i których sami nie lubimy, więc tradycyjnie jest szarość, kolor, który jest z nami od początku, kolor, który kochamy i uważamy, że jest to jeden z najlepszych kolorów, bo większość osób w szarości wygląda dobrze. Biel, czerń, klasyk. Do tego pojawiła się fuksja w sezonie zimowym. Mamy również granaty z odcieniami jasno-niebieskimi. No i pudrowe róże, które również nam towarzyszą od samego początku.
Ja obserwując wasze prace, najbardziej zwracam uwagę na konstrukcję, ponieważ młodzi, zdolni polscy projektanci po prostu biorą tkaninę i coś tam dziergają, a u was bardzo się liczy dla mnie konstrukcja. Czy długo trzeba było się uczyć do tego zawodu?
Powiem Ci, że zaczęcie pracy nad marką, nad modą bez wykształcenia, no to rzeczywiście jest szkoła życia, bo to jest wiele lat, długich dni, gdzie stoimy z konstruktorkami nad papierem, bo jakby cała forma to musi być papier. I to jest niezwykle trudne zadanie, bo tak naprawdę to jest początek całej mody, żeby to wszystko leżało i rzeczywiście młodzi projektanci improwizują z modą, natomiast jeśli my musimy te modele powtórzyć, one muszą fajnie leżeć, one muszą mieć dobry rozmiar, no to rzeczywiście tutaj już nie ma zabawy, to już nie jest improwizacja, tylko to jest poważne rzemiosło, bo tak naprawdę moda jest nie dość, że jest sztuką, to jest sztuką użytkową, więc to wszystko też potem gdzieś musi mieć swój taki aspekt użyteczny.
Bardzo dla nas konstrukcja ubioru i to, jak leży na sylwetce, jest najważniejsze. Nawet mogę powiedzieć anegdotę, że mamy teraz nową konstruktorkę, która pracowała wcześniej też z innymi polskimi projektantami i przyszła tutaj do pracy i na początku przez pierwszy miesiąc była w ciężkim szoku, że my tak nie kończymy tej pracy, że cały czas jeszcze znajdujemy coś, co nam nie leży, co jeszcze chcemy poprawić. Ona mówi: Boże, tutaj u was wszystko musi być perfekcyjnie dopracowane. A ja byłam nauczona, że jak już leży i trzyma się na sylwetce, robimy następne. A my właśnie bardzo dużo czasu tracimy, nie wiem, czy to dobre, czy złe, ale bardzo dużo naszej energii właśnie poświęcamy na to, żeby te ubrania bardzo dobrze leżały i były dobrze skrojone.
No wiesz, jak Porsche powstaje, to myślę, że dużo czasu trzeba kosztować, a syrenki w 3 miga w Polsce też powstawały.
Też jeszcze dodam, że przy takich prostych kształtach to pierwsze, co się rzuca, to krój i konstrukcja, bo przy rzeczach awangardowych, mocno skomplikowanych, takich artystycznych, gdzieś ta konstrukcja jest zaburzona. I to jest fajne, bo młodzi projektanci wtedy mogą na tym się uczyć, eksperymentować i gdzieś potem szlifować swoje umiejętności. Natomiast no my już nie możemy sobie pozwolić na to, żeby coś nie leżało.
To nie będziemy rozmawiać już o wiośnie i lecie na przykład, ale porozmawiajmy o jesieni, zimie 2020 roku, jak firma wtedy będzie wyglądała.
O, my mamy bardzo duże plany, ale mamy też taką zasadę, że staramy się o tych planach nie mówić, ponieważ nauczyliśmy się, że im więcej nie mówimy, tym więcej rzeczy nam się realizuje. Znaczy, im mniej mówimy, tym więcej rzeczy jesteśmy w stanie zrealizować, więc jak to się mówi, wszywamy sobie zamek do ust i zamykamy, nie opowiadając o tym, co planujemy. Na pewno plany są duże, mamy nadzieję, że wszystkie się zrealizują i za 2020 roku będziemy w o wiele większym miejscu niż tutaj się dzisiaj znajdujemy.
A tak naprawdę to już jest niedaleko, to jest niedaleka przyszłość, ponieważ projektanci tak naprawdę już pracują i mają koncepcje i powstają pewne modele na przyszłą zimę, więc 2020 rok to jest tak naprawdę za chwilkę.
Oprócz Warszawy również wasze projekty można w innych miastach kupić w Polsce?
Tak, zdecydowanie. Na dzień dzisiejszy posiadamy dwa butiki w Warszawie, w Poznaniu i za 2 tygodnie otwieramy butik w Gdyni.
A w Dubaju?
A w Dubaju, a może?
A nawet były niedawno takie rozmowy, zobaczymy.
Ja tylko mam taki problem, że polska moda i Dubaj, ta różnica klimatyczna jest dosyć trudna do ogarnięcia i że te kolekcje robione na Bliski Wschód muszą być specjalnie wyselekcjonowane i przygotowane. To jest ciekawe. Może będziesz prorokiem dobrych wiadomości. Zobaczymy.
Proszę Państwa, zdolni i już nie młodzi, jak sami powiedzieli.
Młodzi, młodzi, młodzi. Trzymajmy się tego, że młodzi, wiecznie młodzi.
Dziękuję.